Dzień dobry, dzisiaj drugiego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego i postanowiliśmy dzisiaj wykorzystać to, że jesteśmy tutaj z samochodem i jedziemy, jedziemy do, najpierw do Suwałk zatankować samochód, a potem pojedziemy do Suwalskiego Parku Krajobrazowego samochodem z rowerami i objedziemy jezioro Hańcza wokoło. No wykorzystujemy to, że jest samochód, bo normalnie na rowerach to by ciężko było, szczerze mówiąc, to zrobić w jedną i drugą. Znaczy dałoby radę, ale trzeba było bardzo wcześnie wyjechać i, a dzisiaj ma po południu padać, więc, więc tam jest krótka w sumie ta trasa wokół jeziora Hańcza, ale tak z tego, co czytałam w internecie, jest trudna technicznie, więc, więc fajnie, no to krótka, techniczna to, to może będziemy zadowoleni, no, z takiego krótkiego odcinka, bo dla mnie to za krótka, szczerze mówiąc. No ale jak ma padać, to może wystarczy. Także jedziemy sobie najpierw do Suwałk, a potem nad jezioro Hańcza. Dojechaliśmy do Suwalskiego Parku Krajobrazowego i zrobimy trasę wokół jeziora Hańcza. Jest, szczerze mówiąc, jak jechaliśmy tutaj, to stwierdziłam, że w życiu tutaj nie przyjadę ze zwykłym rowerem. Są takie góry, takie podjazdy, że po prostu jak w górach. Jest tutaj naprawdę ten lodowiec tysiące lat temu zrył ostro tą ziemię, a tu na przykład jest taka, taki podjazd, nie? Także taka góra, więc młody się znowu zakrywa, nie chce być na filmie. <laughs> Zaczynamy w każdym razie objazd. No. To miejsce nie wygląda jakoś specjalnie wyjątkowo, natomiast to jest, tutaj jest jezioro Hańcza i my jesteśmy na mostku, z którego wypływa rzeka Czarna Hańcza. I to takie maleństwo jest. Myślałam, że to jest jakaś taka duża rzeka, ale mała jest. Nie? I to, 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 to jest właściwie zaraz koło miejsca, w którym się zaczyna Suwalski Park Krajobrazowy, gdzie jest siedziba Suwalskiego Parku Krajobrazowego we wsi Turtul. No tak to wygląda. A my jedziemy do trasy wokół jeziora, w tamtą stronę. Dojechaliśmy do skrzyżowania po chyba dwóch kilometrach przejechanych. No jest taki kierunkowskaz. Także tam będzie jakieś zejście chyba do rzeczy, bo na razie tak przy samym brzegu to takim fajnym to nie byliśmy. No i bardzo jestem tego głazowiska ciekawa. Nigdy nie byłam przy takim głazowisku. Chociaż jak tu jechaliśmy, to były na, na polach głazy i było dużo tych głazów. Widać było, że niektórzy rolnicy sobie wyciągnęli głazy z ziemi, żeby móc mieć pola uprawne. Dobra, jedziemy w prawo. Dojechaliśmy do miejsca głazowisko Bachanowo. Zostawiamy rowery, bo tu jest takie zejście. I tam gdzieś w dół jest ten, to głazowisko. Takie polodowcowe. No idziemy zobaczyć, co na nogach. Zostawiamy, zostawiamy rowery, nikogo tutaj nie ma. Jest naprawdę zimno, szczerze mówiąc, i dobrze, że mamy krótką trasę.
No i tu jest strzałka. Tu jest strzałka, że do głazowiska Bachanowo. Rezerwat przyrody nawet, tak to nazwali. A tam nasze rowery stoją sobie. No, wygląda to w ten sposób, że, że są same głazy. No i to wszystko to jest taki jakby żwir naniesiony przez lodowiec. Masakra. A tu jest taka tablica. Rezerwat Bachanowo nad Czarną Hańczą. Rezerwat geologiczny. Dobra, gdzieś tam słyszę Wiktora, krzyczy do mnie, ale nie widzę go, idę go szukać. Idę dalej, a tutaj jest y, wskazówka, że tutaj można do rzeki Czarna Hańcza zejść. I młody tam pobiegł. Ale nawet go nie widzę i nie słyszę. Gdzieś tam na dół pobiegł do rzeki. Niezłe zejście, to jest kilkadziesiąt metrów w dół dosłownie. No po prostu na takiej ziemi, gdzie są same głazy, to nic nie można zrobić. Yy, trzeba by było latami wyciągać te głazy, żeby móc z tego ziemię uprawną zrobić. Masakra. A tu zejście do Czarnej Hańczy, do rzeki. Zostawiłam rowery na górze. Yy, no nawet nie przypięte, ale dosłownie tam auto jechało jedno na dziesięć minut. Rowerzystów prawie żadnych. No dzisiaj tak chłodno. Myślę, że... A tu nie ma Wiktora. To ja nie wiem, gdzie on poszedł. Dobra, tutaj jest ta Czarna Hańcza. Myślę, że nikt nam tych rowerów tam nie zabierze, że tak powiem. A Wiktor już może być na górze. No dobra, to jest rzeka Czarna Hańcza. No. Dobra, wracam do góry. Młody znowu zdaje relację babci przez telefon. Wszystko musi opowiedzieć. <laughs> Opowiada wszystko w szczegółach. Nie, no teraz jak żeśmy się poruszali, to wcale nie jest tak zimno, tylko dzisiaj jest wiatr. Wcale temperatura jest w sumie taka sama jak wczoraj. Jakby było słońce i nie byłoby wiatru, to byłoby okej. No wieje faktycznie dzisiaj. Dobra, turyści jacyś przyjechali samochodem na głazowisko. Dobra. Dobra, tu jest chyba zjazd do jeziora Hańcza. Może nareszcie z jakąś tablicą, że to jest to jezioro. Nie wiem, zaraz sprawdzimy. Ale strzałki na to wskazują. I, i tutaj jest tablica też, rezerwat Jezioro Hańcza. Zaraz sprawdzimy. Zjedziemy tam. Kilka samochodów jest, ale teraz to już pada deszcz.
Dojechaliśmy w takie miejsce, gdzie jest dosyć niby blisko brzeg Hańczy, ale Wiktor poszedł sprawdzić tamtędy, poszedł. I ona tam jest, ją z daleka widać, ale jest taki stromy zjazd i tu wszędzie ta Hańcza jest taka, no bo jak ona jest głęboka, no to ma też brzegi strome. I tam, bo tak nie chcemy daleko rowerów zostawiać, bo to by było tam prawie sto metrów albo dalej, to bez rowerów nie pójdziemy, może gdzieś indziej uda nam się podjechać pod sam brzeg jeziora. Wiktor wraca, ja na niego czekam. I leje deszcz. Dotarliśmy nad jezioro Hańcza, do takiego miejsca, gdzie łatwo nam było rowerami zjechać i możemy je zobaczyć. I aż ciężko sobie uwierzyć, że tam na środku może być ponad sto osiem metrów głębokości. Ale rzeczywiście jest tak, że, e, że jeżeli ona ma taką głębokość, no to te brzegi są też strome, mocno strome, nie? No, w sumie ja wiem, czy tu jest tak ładnie. Może w lecie jest ładnie pewnie. O, jakieś tam kaczory płyną sobie. Ale przynajmniej znamy zaliczone Hańcze. Zaliczoną mamy. No, to tyle fajnie. I wyjeżdżamy stąd. Objazd. Jesteśmy mniej więcej w połowie objazdu wokół Hańczy. Tutaj to tak jest spokojnie, tego nie widać, ale tutaj zaraz... O, tam widać samochody daleko jadą. To tam jest e, mocno pod górę, mocny podjazd. No taki z, z pięćdziesiąt metrów do góry, jak nie więcej. No deszcz pada, ale jesteśmy poubierani, mamy wodoodporne kurtki, więc mamy wodoodporne kurtki, pomimo że deszcz pada, dajemy radę. Ale podjazdy są naprawdę ciężkie tutaj wokół Hańczy. Naprawdę są ciężkie. Dobrze, że mamy rowery elektryczne, bo to nie dla mnie już. Nie mam zdrowia na takie. Dobra. Dobra, udało mi się namówić młodego, żeby trochę podtrzymał i skamerował mnie. No, mamy już tylko sześć kilometrów, ale w sumie to całe szczęście, bo no siąpi deszcz. Nie, nie jesteśmy przemoczeni, ale jest ciężko, naprawdę ciężko jest ta trasa. I tak szczerze mówiąc, to jest na rower M T B tak stricte, nie? Na początku było asfaltem, ale teraz to już, to już taki ten, te parę kilometrów, to teraz były normalnie takie kamienie na drodze i błoto. I do góry w dół, do góry w dół. Także nawet nie za bardzo mam jak kręcić jadąc, bo po prostu nie da się, bo się boję, nie? Że jeszcze jak jest ten deszcz, to jest tak ślisko się zrobiło i można się poślizgnąć na tych kamulcach. Także nie, nie chcę nawet kręcić z ręki, tylko jak stajemy, to kręcę. Jedziemy dalej. Stanęliśmy, bo, bo przy drodze zobaczyliśmy dwa bociany. O.
Nawet na nas patrzą. Parka chyba. Sobie tam coś szukają. A tu na Podlasiu dużo jest bocianów, to normalne. A deszcz nie ustaje, cały czas siąpi. No już teraz jest, y, dalej jest pod górę, w dół, ale... Co? Jest bocian, tak? A jakoś nie widzę. A nie mam takiego wzroku jak ty. A, tak tam na daleko, no to go nie, nie trafię go. Dobra. Ruszamy. No już mamy trzy kilometry do samochodu. Już chciałabym, żebyśmy dojechali. Młodego nie widzę. O, jedzie, dobra. No, takie pagórki cały czas. Pogoda taka kiepska, żeby robić jakieś zdjęcie czy coś, to tak nie za fajne ujęcia, jak nie ma słońca. Ale mamy dla siebie pamiątkę, taką relację. No i tyle. Jedzie, jedzie, jedzie. Prosto, Wiktorek. Po drodze mijamy w jakiejś wsi taki kościółek. I to jest e, jakiś prawosławny, dlatego że nie ma tam krzyża, tylko jest ten, ten skośny krzyż i jest napisany w ten sposób. Molenna staroobrzędowców w Wodziłkach. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym został zbudowany. No tak, dobra. Staroobrzędowcy modlą się w niej do dziś. Taki stary drewniany kościółek. Wszystko zamknięte. Pewnie na swoje święta tylko otwierają. Kurczę, tak zdjęcia są kiepskie w taką pogodę. Ale takie ciekawe miejsca. Dobra. Dobra, chwilę spróbuję pokręcić z ręki. Ale i tak to nie oddaję tutaj tych, tych podjazdów wokół Hańczy. To już jesteśmy przed autem, jest taka spokojniejsza trasa i dlatego się zdecydowałam wziąć do ręki, żeby kręcić, ale, ale bezpiecznie nie było wcześniej. Takie pagórki cały czas. Polodowcowe tereny. Niby nisko nad poziomem morza, ale zupełnie nie jest płasko. Ale w lecie, jak jest ciepło, słoneczko, to pewnie fajnie tutaj się jeździ. To przyjemnie takie wiejskie tereny. Na pewno. No, aż e, e, ściągnęłam rękawiczkę, żeby kręcić zimno mi w rękę. Wodziłki.
Spodnie przemoczone? Trochę. Dojechaliśmy do samochodu i pakujemy się. Cały czas pada deszcz, już tak będzie chyba całą noc padał deszcz. No. Także pakujemy się i dużo kilometrów nie zrobiliśmy, ale było ciężko. No, pakujemy. Cały czas leje, ale rowerzyści twardo jadą, nawet z sakwami jadą. No my już na szczęście w samochodzie, chociaż jesteśmy przemoczeni, a ci tutaj z sakwami dymają pod góreczkę. No, też fajnie tak walczyć ze sobą, że się da radę w takim zimnie i deszczu, to potem się ma satysfakcję.
Fantastic.